Żywoty świętych pańskich na każdy dzień roku. Zapisz się do nauk katolickich i otrzymuj żywoty świętych każdego dnia. Link do zapisu w opisie filmu. piątego sierpnia. Uroczystość Najświętszej Maryi Panny Śnieżnej. Działo się roku pańskiego trzysta sześćdziesiątego szóstego. Rzym, stolica całego świata chrześcijańskiego, ma przeszło czterysta kościołów, nie licząc w to kaplic i oratoryjów, siedemdziesiąt z tych świątyń poświęcone są czci Matki Boskiej. Pomiędzy tymi czterysta świątyniami odznaczają się cztery, przewyższające wspaniałością i pięknością nie tylko wszystkie kościoły w Rzymie, ale i na całym świecie. Kościół Zbawiciela na Lateranie, Maryi Panny Śnieżnej, Bazylika Świętego Piotra, jako też Świętego Pawła. Powodem wybudowania tego słynnego na cały świat domu Bożego był następujący wypadek, którego wiarygodność poświadczają nie tylko znakomici pisarze, ale i papieże Mikołaj czwarty, Grzegorz dziewiąty i Pius drugi. Za czasów panowania papieża Liberiusza, żył w latach od trzysta pięćdziesiątego drugiego do trzysta sześćdziesiątego trzeciego, żył w Rzymie mąż zacnego rodu, bogobojny i bardzo majętny, imieniem Jan. Miał on za żonę niewiastę szlacheckiego pochodzenia, odznaczającą się wysokimi zaletami i pobożnością. Ponieważ para ta była bezdzietną, postanowiła przeto Najświętszą Pannę uczynić spadkobierczynią ogromnego majątku. Chodziło tylko o to, jak tego dokonać. Stało się tedy, iż w nocy dnia czwartego sierpnia, a zatem w najskwarniejszej porze roku, ukazała się we śnie pobożnym małżonkom Dziewica Święta, oświadczając, że zapis przyjmuje i pragnie, aby na cześć jej wystawili kościół na wzgórzu Eskwilińskiem. Miejsce, dodała, na którem macie wystawić świątynię, poznacie potem, że rano będzie pokryte świeżo spadłym śniegiem. Obudziwszy się małżonkowie, wielce się zdziwili, że mieli jeden i ten sam sen i uradowani pobiegli do papieża Liberiusza, aby mu to zdarzenie opowiedzieć. Opowiadanie ich uderzyło Ojca Świętego tem więcej, że i on sam miał zeszłej nocy to samo objawienie. Zgromadziwszy przeto całe duchowieństwo, udał się wraz z parą małżeńską i ogromnym tłumem ludu do pomienionego wzgórza, a ujrzawszy całą jego powierzchnię popruszoną świeżo spadłym śniegiem, zaintonował głośno hymn na chwałę Boga i Najświętszej Matki, w czem mu całe duchowieństwo i zebrane rzesze ludu wtórowały. Niezadługo atoli stał się cud drugi, śnieg bowiem wkrótce stopniał, zostawiając tylko najgłówniejsze linie i zarysy rozmiarów, w jakich rzeczona świątynia miała być wystawioną. W kilkanaście lat potem stanęła okazała bazylika pod wezwaniem Najświętszej Maryi Panny Śnieżnej. W niej codziennie się gromadzi lud rzymski, aby w gorących modłach błagać przeczystą dziewicę o wstawienie się do Zbawiciela. Do niej zbiegają się po dziś dzień pielgrzymi z całego świata, aby uczcić Matkę Bożą i złożyć w jej święte ręce brzemię trosk i utrapień swoich. Widać, że się Zbawicielowi podobała cześć oddawana w tym kościele świętej Bogarodzicy, gdyż zliczyć niepodobna łask wszystkich, jakich wielbiciele Maryi Panny doznali, skoro nabożeństwo ich było szczerem, a modlitwa gorąca.
Wspaniała ta świątynia i z tego względu zasługuje na uwagę, że jest w niej pełno arcypięknych pomników, wystawionych przez czcicieli Matki Bożej. Do nich należy przede wszystkim zaliczyć kosztowne obrazy mozaikowe, umieszczone w sklepieniu chóru kościelnego. Kazał je sprowadzić papież Sykstus trzeci w celu uwiecznienia radości, jaką przejęty został cały świat chrześcijański na cześć potępienia kacerstwa Nestoriusza i przyznania na powszechnym soborze w Efezie roku czterysta trzydziestego pierwszego czci Maryi jako Boga Rodzicy. Drugą pamiątką gorącej miłości i uwielbienia Najświętszej Panny w tej świątyni jest grube wyzłocenie sklepienia kościelnego, dokonane z rozkazu królewskiej rodziny hiszpańskiej pierwszym złotem, jakie przywieziono do Hiszpanii po świeżem odkryciu Ameryki. Najcenniejszym atoli klejnotem, zdobiącym kościół, jest święty żłóbek, w którym niegdyś w Betlejemie złożono nowonarodzonego Syna Bożego. Znajduje się on w kaplicy sykstyńskiej i przechowywanym bywa pod ołtarzem kaplicznym pod posadzką. Zrobiony jest z prostego, zaledwie z grubszego ociosanego drzewa i ujęty w misternie zdobioną srebrną skrzyneczkę, ofiarowaną przez jednego z królów hiszpańskich. Tylko w dzień Narodzenia Pańskiego i w czasie oktawy tej uroczystości wystawiają te relikwie na cześć publiczną. Ileż to milionów ludzi modliło się już przed tym tronem przedwiecznego wraz ze świętym Bernardem. O Jezu mój, im mniejszym się okazujesz w swem człowieczeństwie, tem większym w miłości, im więcej się dla mnie poniżasz, tem godniejszym jesteś mej miłości. Święta Brama. W miejsce moralnej nauki, jaką zazwyczaj na tym miejscu kładziemy, wspomnijmy tu jeszcze o jednej pamiątce tego kościoła, zasługującej na uwagę. Jest nią zamurowana brama, znajdująca się na prawo od głównego wejścia, oznaczona napisem o złotych głoskach: Leo Pius otworzył mnie w roku. Leo Pius zawarł mnie w roku. Bramę tę zowią powszechnie Bramą Świętą, a to z następującego powodu. Wyżej wspomniane cztery główne kościoły rzymskie mają oprócz zwyczajnych bram jeszcze osobną, zwaną świętą, która się nie zamyka drzwiami, lecz murem. Co pięć lat ogłasza papież w dniu Bożego Narodzenia wielki jubileusz, czyli święty rok. Przy tem uroczystym ogłoszeniu otwierają się cztery święte wrota w sposób następujący. Namiestnik Chrystusowy idzie w uroczystym pochodzie do kościoła świętego Piotra i uderza trzy razy o zamurowane wrota, odmawiając głośno rytuałem przepisane modlitwy, sławiące miłosierdzie i wszechmocność boską. Tymczasem robotnicy wyrąbują szybko ściany, wyjmując cegłę po cegle, kapłani zmywają próg wodą święconą, a święte wrota pozostają otwarte przez rok cały. Następnie wchodzi przez nie papież z całym orszakiem niższego duchowieństwa, biskupów, kardynałów i dygnitarzy kościelnych, którzy śpiewają radosne hymny i psalmy. Tę samą ceremonię odbywa równocześnie trzech kardynałów przy trzech innych bazylikach, a zarazem rozpoczyna się czas odpustu jubileuszowego. Modlitwa. Daj nam sługom Twoim, prosimy Cię, Panie Boże, zdrowia duszy i ciała zawsze zażywać, a za miłościwem Najświętszej Maryi Panny wstawieniem się, racz wyzwolić nas od obecnych smutków i daj wiecznego zażywać wesela. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Amen.
Zapisz się do nauk katolickich i otrzymuj żywoty świętych każdego dnia. Link do zapisu w opisie filmu. Podobał Ci się ten odcinek? Wpłać dobrowolną darowiznę i pomóż nam tworzyć kolejne. Subskrybuj Nauki Katolickie i otrzymuj powiadomienia. Bóg zapłać, niech Pan Bóg błogosławi.